Witam, kolejny traktor. Case Puma sto sześćdziesiąt pięć w czarnej wersji limitowanej. Maszyna świeżo sprowadzona. W oryginale niemalowana. Mamy szyberdach. Podgrzewane lusterka. Podgrzewane szyby, przód, tył. Szyba jest, jak widać, z grzaniem. Wyłącznik prądu. Wałek pięćset czterdzieści, pięćset czterdzieści Eko tysiąc. Cztery pary wyjść. Podłokietnik multikontroler. Tutaj z wyjściami hydraulicznymi. Przesuw ustawiany elektrycznie. Mamy ustawienia podnośnika. I tu mamy jeszcze lusterka elektryczne. Ładnie działają. Bardzo przydatny gadżet, który ładnie jeździ bez żadnych problemów. Rewers jest oczywiście tu przy kierownicy. Przód, tył, wszystko tam elegancko działa. Oczywiście rewers jest bez sprzęgła, teraz niepotrzebnie narzuciłem sprzęgło. Już tak z przyzwyczajenia. Pokażę wam go z zewnątrz. Piszczy. O, ręczny hamulec trzeba zaciągnąć. Zgaszę go, żeby po prostu było mnie lepiej słychać. W środku bardzo ładne, nic mu tutaj nie, nie brakuje. Fotel jest pneumatyczny, był na nim pokrowiec, więc wygląda znakomicie. Jest to już ten nowy fotel z tym małym zagłówkiem takim. Gramera oczywiście. Ma sto sześćdziesiąt pięć. Przód czterysta osiemdziesiąt, siedemdziesiąt, dwadzieścia osiem, N R L nowe. Zupełnie nówki. Miękka ośka. Przedni tu, przedni wałek W O M, więc idealny do kosiarek.
Już jest ta Puma w tym nowym dachu. Proszę spojrzeć, oświetlenie LEDowe. Pumy bardzo fajne traktory, dobrze się sprzedają i dobrze pracują. Silnik F P T, sześć cylindrów turbo. Tył pięćset osiemdziesiąt siedemdziesiąt na trzydzieści osiem B K T, no tu z tyłu to mamy, jak widać, na jakieś tam trzydzieści procent to jeszcze będzie tych opon. Może trzydzieści pięć, coś takiego. Zaczep Sauerman, hitch opuszczany. Cztery pary wyjść. Pneumatyka jest. Wyjście Power Beam. Jest jeszcze szyna do zaczepu dolnego. Oczywiście E H R na błotnikach. Bardzo fajna Puma. Przede wszystkim ładnie się prezentuje. Tak jak widać. Jest w oryginale. Nie było ani felgi, nic u nas nie było malowane. dwa szesnasty rok jest tej Pumy, z tego co pamiętam. Serdecznie zapraszam do oglądania. Puma niedługo będzie na O L X-ie, można sobie ją znaleźć i sprawdzić cenę, albo dodam link, jak ją dodam też na O L X. Zapraszam do nas do oglądania maszyn i subskrybowania kanału, bo non stop mamy nowe maszyny ciekawe. Pozdrawiam, do usłyszenia.